Siemka Monsternum w Thais, a dokładnie pod Thais. Proponowany poziom 25, aczkolwiek ja kiedyś tam biegałem od 15. Jak się przygotować na spota? Na tym levelu około 10-12 Royal Spearów, 30 potek i w zupełności wystarczy. Oczywiście potek, health potek. Loot EXP, hmm, loot był to 110k na godzinę, EXP 150% to 200k na godzinę. ARAB90K I tutaj nie sugerujcie się tym analizerem Ponieważ tam był e, double exp Czyli tak jak widzicie na ekranie tam jest 300% a nie 150% Bestiarka? Bonelordy w 9 godzin Krypty i Mumie w 4,5 godziny <ścoughs> Dragony w 25 godzin a góle w 3,5 godziny Szkieletów nie wliczam To są zbyt znikome e, liczby z mojej strony to na tyle rzeczy mi ogodnia i do zobaczenia. Att det verkligen kanalen ur balans Jag trodde aldrig att jag hade så fel Men när Anna skrev och sa jag är ingen bort Jag är en väldigt, väldigt vacker tjej Som nu tyvärr är väldigt främmande för mig Men det finns inget som behöver förklaras För i mina ögon är hon alltid en bot Hon heter Anna Realize my love for you are strong, and I miss you here now you're gone. I keep waiting here by the phone with the pictures hanging on the wall now you're gone. Realize my love for you are strong, and I miss you here now you're gone. thank you you here now you're gone i keep waiting here by the phone with the pictures hanging on the wall is this the way it's meant to be only dreaming that you're missing me i'm waiting here at home i go crazy now you're gone